Niedziela do południa, przyjechałem do babci. Babcia tutaj widać się opala. Ty mi tutaj nie zasypiaj, bo niedługo idziemy na obiad. Memloki pod kolor skarpetek. Babcia dostała jakieś leki, maście na stopy. Nie może teraz chodzić, nogi muszą odpoczywać. Dlatego jest w takim sprzęcie, ją tutaj przywiozłem. Troszeczkę ją tutaj wytelepotało po tej kostce brukowej, bo ten wózek nie ma amortyzacji. Dzisiaj odpowiem publicznie na wasze komentarze. Babcia, powiedz chociaż cześć.
Cześć wszystkim.
Jedna z komentujących cały czas się dopytuje, co babcia zawsze miała w domu, co jadła najczęściej. Więc może odpowiedz, co było zawsze w domu, co zawsze jadłaś.
Co zawsze jadłam? Ziemniaki były zawsze.
Ziemniaki były zawsze i do tego co? Barszczyk,
Barszczyk był, skwa-, o skwarki, słoninę się kroiło, smażyło i skwarku, jak najwięcej skwarków.
skwarki. A co jadłaś najchętniej? Ulubione twoje?
A moje ulubione to było wszystko. Ja lubi, lubiłam jeść.
Babcia lubiła <laughs> jeść, nie miała większych, słuchajcie, wymagań. Dobra, babcia ma tutaj memloka pod kolor skarpetek. Sama sobie rozpakuje, jak ją najdzie ochota. A ja w międzyczasie odniosę się do waszych komentarzy pod wczorajszym filmikiem, gdzie wam opowiadałem, jakie zajście miałem z dwoma wędkarzami nad wodą. Pamiętajcie o łapach, o komentarzach, reklam nie przewijamy. Babcia będzie tutaj słuchała. A na koniec podsumuję, czy dobrze wam odpowiedziałem. Lukasz dziewiętnaście. Masakra, frajerzy to oni, aż dziwne, że się opanowałeś faktycznie. Wykupione nie mają prywatne, nie, nie jest brak słów na nich z takim elementem komunistycznym faktycznie lepiej nie dyskutować. Jak ma być dobrze w Polsce, jak podział we własnym kraju, co dopiero na obczyźnie. Pozdrawiam z Niemcowni. No słuchajcie, nie wiem, co ludzie sobie wyobrażają. Przychodzą w miejsce publiczne i mają pretensje, że jest zajęte. Jak nie ja, to każdy praktycznie mógł sobie tam usiąść i to miejsce zająć. I ciekawe, co by wtedy do niego powiedzieli, ponieważ my się troszkę znaliśmy, często na rybach się widywaliśmy, ale równie dobrze zupełnie ktoś obcy mógł przyjść, usiąść na to miejsce i ciekawe, co wtedy.
Baca oczywiście wygłosił tutaj kazanie niedzielne. Witam wszystkich serdecznie, życzę miłego wieczoru Tobie oraz wszystkim szanujący Twoje opowieści dziwnej treści. Dzięki, Nygus, za to, że jesteś, zdrowia życzę i pięknych chwil, dla których war- warto żyć. Dobrej nocy oraz pięknego poranku z Panem Bogiem życzy Tobie stary Baca, który szanuje to, co robicie na kanale. Na chwałę Pana Boga, amen. Pięknych chwil życzę wszystkim wiernym słuchaczom, stary Baca.
Dziękuję.
Babcia dziękuję i pozdrawia, nie?
Mhm.
No, babcia to jak była jeszcze na chodzie, to praktycznie w każdą niedzielę była w kościele na mszy. Grzegorz Pytlos, widzisz i właśnie trafiłeś na frajera, ręce opadają, tylko spokój może nas uratować i faktycznie przychodzi z wiekiem. Nie przejmuj się, bardzo dobrze się zachowałeś, frajerów się ignoruje. Pozdrawiam i miłego weekendu. No też tak sobie pomyślałem, przyjechałem się zrelaksować nad wodą, a nie denerwować. Trafiło się dwóch, no właściwie tamten jeden to się w ogóle nie odzywał, a ten jeden to jest taki, wiecie, pyskaty, zarozumiały. No i oczywiście musiał jakoś głupio się odezwać, nie? Nie wiem, na co liczył. Może swędziały go dziąsła. Dorota dwadzieścia. To samo bywa z bezpłatnymi parkingami przy blokach. No bo tak, no bo jeżeli ktoś się przyzwyczai do jakiegoś miejsca, to potem mu się wydaje, że jak postawił tam samochód pięć albo sześć razy, to już jest jego miejsce i wielkie oburzenie, jeżeli ktoś postawi na jego miejscu. Jest to miejsce publiczne, każdy może sobie postawić. Tak samo jak w autobusie możesz sobie usiąść na miejscu, które chcesz, a jeżeli ktoś jeździ tym autobusem przez pół roku i się przyzwyczaił, że zawsze tam siadał, no trudno, ma pecha. Siada wtedy tam, gdzie jest wolne miejsce. Chyba to jest proste jak oddawanie moczu. Dobrze, babcia, mówię?
Dobrze.
Babcia potwierdza. Marek Mariusz. Ludzie to są naprawdę dziwni, sami sobie wzajemnie robimy pod górkę, zamiast wzajemnie robić tak, żeby każdemu było, żyło się lepiej. To samo jest pod blokami z miejscami parkingowymi. Tutaj już ktoś to też napisał. Miejsce ogólnodostępne dla każdego. Dziadek jakiś sobie ubzdura, że jego, bo uporczywie tam zaparkował dziesięć razy i ubzdurał sobie, że jego. I weź zaparkuj, to pretensję. Podziwiam cię za cierpliwość, ja się jej cały czas uczę. Podejrzewam, żebym tam dziada Ciśnienia by dostał i on, i ja. No słuchajcie, no nie o to chodzi, żeby jechać na ryby, żeby się denerwować, żeby się z kimś szarpać i w ogóle o gówniane miejsce na rybach. Ale normalnie rozumujący człowiek chyba, jeżeli przychodzi, widzi, że jest poziom wody wysoki, przechodzili obok tego pomostu, na którym zawsze siedzę, widzieli pewnie, że jest dwadzieścia centymetrów pod wodą, więc gdyby miał mózg, to by zrozumiał, że chyba
Trzeba dalej łowić.
nie miałem gdzie usiąść i sobie usiadłem tam, gdzie było wolne miejsce. Ryszard, dobrze zrobiłeś, że zachowałeś spokój. Pozdrawiam serdecznie. No powiem wam, sam się sobie ostatnio dziwię, skąd we mnie tyle spokoju. Jeszcze na małej dawce testo. Każdy twierdzi, że na testo jesteś nerwowy, nadpobudliwy, a ja wam powiem, że to testo mnie tak jakby troszkę wyciszyło. No jak już coś się dzieje, to czuję, że się we mnie gotuje, ale potrafię się opanować. No, widzę, babcia tutaj się opala. Oczy zamknięte, memlok, normalnie jak na plaży w Międzyzdrojach. Krystian Kus. Właśnie dlatego, Nygus, jesteśmy rozgrywani przez cały ten system. Dobra, tam w takie rzeczy się nie mieszam. Jasiaj. Ja już nie spędzam wakacji w lipcu i sierpniu, kiedy ludzie włażą jedni drugim na głowę, a szczególnie z dziećmi, dla nich zrobią wszystko. W tym roku podobno mniej tłoku na plażach, ale ja odpuszczam. Ludzie się przyczepiają do tego, co publicznie traktują jako swoje. Słuchajcie, często tak bywa, że też zaparkowałem gdzieś samochód, ktoś był wielce pokrzywiony, dlaczego tutaj stanąłem? No dlatego, że było wolne miejsce, a jest tu gdzieś tabliczka, jest tu jest, jest jakaś założona blokada, że to jest twoje miejsce wykupione na własność. No słuchajcie, no już wam wczoraj podałem przykład, że idziesz do parku, możesz mieć swoją ulubioną ławkę, ale jest to park, miejsce publiczne i praktycznie każdy może sobie tam usiąść. Nie przyjdziesz i nie wygonisz kogoś, bo ja tu zawsze siedziałem.
No tak.
Dariusz Tecza. Jak w stawce nie ma sprawiedliwości, teraz są Polacy. Nie wiem za bardzo, jak to odebrać. Urszula Kita, witam serdecznie, życzę miłego wędkowania. Dzięki. <coughs> Ostatnio kompletnie nic nie bierze. Lili napisała, nie wiem jakbym zareagowała, na pewno bym go posłała do biura cmentarnego i kazała wykupić jego miejsce na dwadzieścia pięć lat.
Czyli to.
Wtedy mógłby mieć pretensje, że ktoś na jego miejscu siedzi.
Aha.
Ale tak tylko w Polsce jest. Niedawno temu facetka opierniczyła W autobusie, że ja na jej miejscu siedzę i nie wstałam, autobus był pusty. Pozdrawiam serdecznie, Nygusik z Hamburga i życzę spokojnego i miłego wieczoru. No właśnie, to są nawyki, to są przyzwyczajenia. Ktoś sobie zawsze przychodził, siadał, bo tam było wolne, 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 do czasu, aż w końcu ktoś przyjdzie i też usiądzie, zajmie to miejsce, czy to autobus, czy to pociąg, czy to tramwaj, czy to na rybach. No słuchajcie, to jest miejsce publiczne, no. Piotr Huzar. Są ludzie i taborety. Trafiłeś na taboret. Testosteron spada z wiekiem. Reakcje są mniejsze, oczywiste. Pozdro. No u mnie akurat teraz nie spada, słuchaj, bo ja sobie jadę na niewielkiej dawce i ostatnio jak robiłem sobie badania, to mam dwa razy taki testosteron, jak podają normę. Czyli dwukrotnie wyższy. Patryk Sawins. Trzeba było się zapytać, czy pisze się na klepanie Michy. Chociaż ruszysz G, za człowieka będziesz odpowiadał. No i dokładnie, no bo G, no bo G, no bo jeżeli byłby człowiek rozumny, to by to widział, spojrzał, przeanalizował, popatrzył. No dobra, słuchaj, bierze, nie bierze. Myślałem, że tu będzie wolne, poszedłby sobie dalej, a nie jakieś pretensje, jakieś zasady. Jakie zasady w ogóle panują? Trzeba od tego zacząć, że nieraz widziałem, jak złapał niewymiarowe ryby, niewymiarowego szczupaka czy coś i wpakował go do torby, więc o jakich zasadach tutaj mowa, skoro sam się zasad nie trzyma. No. Adam D W. Nygusie, dzisiaj społeczeństwo jest roszczeniowe, chore, nie przejmuj się baranami. No staram się nie przejmować, gdybym się przejmował, no to wiecie, bym pewnie inaczej zareagował, ale po prostu ciepłym moczem gościa potraktowałem, no. Anna Małecka, dobrze, że zachowałeś spokój, G się nie rusza. Dokładnie, grosz do grosza i będzie kosztowała kokosza. Patologia napisał. Patologia, ty to chyba wylądujesz w kompoście, bo coraz głupsze te komentarze piszesz. Eee, Marco Five. Nygus, ja cię lubię za to, że prawdziwy jesteś chłopak, mówisz to, co myślisz, tak samo jak ja, szacun wielki. A co mam tutaj, słuchajcie, ściemniać? No staram się być zawsze sobą i mówię to, co myślę. Ale ludzie ostatnio są tacy, że nie za bardzo lubią, jeżeli im prawdę mówisz. Dlatego nie mam za dużo znajomych przyjaciół, właśnie dlatego, że zawsze mówię to, co myślę. E, Mariusz Sasa, lepa mu się jak najbardziej należała. No przydałoby się, ale słuchajcie, po co robić jakieś w miejscu publicznym cyrki, potem problemy i nie wiadomo co, potem skończę kiedyś łowienie, a będą opony przybite albo coś po złości. Wiecie, jacy to są, jak to jest menda, to już potem Będzie się mścił, no. Alex Valdez. Ziomal, masz swoją wartość, znasz swoją siłę, więc lepiej faktycznie zagryźć zęby, gdyż potem możesz mieć niepotrzebne koszty zębów nie swoich. Nie ma co się dętymi rurami, z dętymi rurami dyskutować, dokładnie wiek i doświadczenie też robi swoje. Pozdrawiam, piąteczka. No słuchaj, Areczku, pozdrawiam cię serdecznie. Koleś, może w wieku gdzieś, no starszy nawet ode mnie, więc wydawało mi się, że jakiś rozumny, ale on taki jest, wiecie, latający, głośno krzyczący, taki ura-bura. Chyba dawno naprawdę nie dostał od nikogo gonga. Wiele zależy od wyboru i miejsc do łowienia. Ja szukam tylko takich, gdzie małe szanse na towarzystwo. Jest sobota wieczór, w promieniu kilku kilometrów nie ma miłosia. No to może tam u ciebie tak się da, tutaj akurat się tak nie da. Dużo ludzi przyjeżdża, są domki, przyjeżdżają na weekend, grillują, wędkują. Także może się różnie zdarzyć. Pit, ma, Nygus, masz rację, ale może oni pomyśleli tak, widujecie się, to ty łowisz z pomostu, a oni z tego miejsca, jest spoko, nikt nikomu nie wchodzi w drogę. Nie wiem, co sobie pomyśleli, ale to jest nie ich prywatne miejsce, tylko ogólnodostępne. Oni nie idą ci na pomost, a ty nie idziesz na ich miejscówkę. No i teraz ciebie zobaczyli na ich miejscówce, a może jeszcze tam sobie nęcą, rzucają jakąś zanętę. Nie wiem, czy sobie nęcą, rzucają, w każdym bądź razie każdy mógłby sobie tam usiąść, a jak ja łowię na tym pomoście, oni zawsze przychodzą <clears throat> z podrywką, żeby złapać małe rybki na żywca i jeżeli przychodzą na mój pomost i siedzę nawet z wędkami i chcą sobie zarzucić z tego pomostu podrywkę, to ja nie mam nic przeciwko, mówię, rzucaj tutaj tylko gdzieś, żebyś mi wędek nie poplątał i nie miałem nigdy z tym problemu. Także ja jestem tolerancyjny i, i ugodowy. Wichajster. Drugi pozdro Nygus, dziwne są te ludzie, no dziwne moja skawa, masz rację, zasada kto pierwszy ten lepszy. No bo tak no, jeżeli jedziesz na ryby, jest wolne miejsce, siadasz i cześć. Masz prywatny staw ogrodzony, no jak ktoś ci wejdzie, to możesz go za mordę nawet przez płot wywalić, bo to jest twoje prywatne. Ale jak jedziesz w miejsce, gdzie jest ogólnodostępne, każdy ma tam możliwość przyjazdu, wejścia, no to musisz się z tym liczyć, że ktoś może nawet na tym miejscu nie łowić, ale kocyk sobie rozłożyć, z dziećmi przyjechać, zrobić piknik i co, go wygonisz, bo ty tam zawsze łowiłeś? No trzeba mieć troszeczkę rozumu w głowie.
No,
Babcia tutaj komentuje. Co babcia mówi na to?
no, dobrze mówisz.
No, także niektórzy chyba nie rozumieją, na czym to polega.
E, Sławek Michalski. Cześć Nygu, są ludzie i ludziska, pozdrawiam serdecznie. No bo są, no. Daniel Lasko, witam, bardzo dobrze zrobiłeś, że olałeś tego barana. No olałem, bo co się będę z durniem, wiecie, potem będę siedział cały wieczór wkurzony na rybach. I tak mi podniósł adrenalinę, miałem dla was jakiś filmik nagrać, a przez barana już mi się potem odechciało. E, bezwzględnie inteligentny. Czy kontrola P Z W była w tym sezonie? Słuchajcie, ani w zeszłym nie miałem kontroli P Z W, ani w tym sezonie nie miałem kontroli P Z W. A w zeszłym roku, jak wiecie, wróciłem z Niemiec, chciałem sobie nadrobić, brakowało mi tego wędkowania w Niemczech, więc siedziałem, chyba sto czterdzieści razy byłem na rybach w zeszłym roku.
Dużo.
Tyle wpisów miałem w książeczce, książeczki zaczęło mi już brakować i ani jednej kontroli nie miałem. Także nie wiem, za co płacimy te składki, nikt tego nie pilnuje. Jakby pilnowali, kontrolowali, to tacy jak właśnie ci, co niewymiarowe ryby biorą, to by może dostali po dupie.
O, tak.
Paweł Sylow. Miejsce może być jednego na własność na cmentarzu, jak sobie wykupi. Dokładnie. R W. Witam Nygusa, jest łapka. Troublemaker. Panie Nygus, zgadzam się z panem, gdyby człowiek był trochę młodszy, ale czasami nie warto. Pozdrawiam serdecznie. Ja tam na razie formę trzymam i takich, wiesz, głupio mądrych to Paweł Maćko, pozdro. Sławomir Robert, łapka w górę i oglądamy. To miał gość od ławki szczęście, że mu nie pokazałeś, gdzie ra-, raki zimują, że sytuacja nie skończyła się szczęki trzy u chirurga, stomatologa, a ten gość od zaistniałej sytuacji kiedyś trafi na kogoś innego i go zabiorą na kogutach do szpitala. No tak, no bo jakby trafił na kogoś obcego i by przyszedł, zaczął się burzyć, że czemu tutaj wędkujesz, że są jakieś zasady, to by gość wstał i powiedział, ty facet, dawno ci michy nikt nie oklepał? Są ludzie i ludzie, każdy ma swoją ulubioną ławeczkę, czasem jest zajęta od życie. Co do ostatniego filmu masz, Nygus, klata jak u małolata, dobra forma jak na twoje lata. Dzięki za film, dzięki, pozdro. Jadwiga, Papierok, witaj Nygus, była rybka, pozdrawiam serdecznie, nic nie było, nic nie bierze, od x czasu nic nie zabrałem do chaty. Piotr Kapuścik. Nygus, masz rację w stu procentach, ja też chodziłem na ryby przez trzydzieści lat, byłem P Z W jako jeszcze młody chłopak, łowiłem na jedną wędkę. Widzę bardzo długi komentarz, pozdrawiam się serdecznie, ale może nam czasu nie starczyć, za chwileczkę z babcią idziemy na obiad.
Także muszę tutaj przyspieszyć. Piotr Krok, zapraszam na Teneryfę, dużo miejsca do wędkowania bez stresu. Co ty tam oczekujesz? System sowiecki nagle ciągle trwa. O, Maria Olimpia, tak, chamstwo jest wszędzie. No wszędzie się znajdzie jakiś burak. Rok temu wam wspominałem, pojechałem na festyn, też się znalazł burak, co musiał humor popsuć. Sławomir Robert. W lewej ręce miał Rockiego, a w prawej Balboa, którą przeciwnik ringu rękę wybierze. Taka sytuacja jak cię spotkała, to się mówi ręka sprawiedliwości społecznej. Jakby sytuacja zrobiła się gorąca, gość chciałby robić publicznie M M A, to byś go kulturalnie wykąpał. Gość by sprawdził przy okazji temperaturę wody, oczywiście żartuję. Ech. No, niektórym by się przydała taka, słuchajcie, kąpiel.
Klepanina.
By, być może by go troszkę, do, troszkę by to e, wystudziło, słuchajcie, to by może dobrze zrobiło. E, Mirnus, dla relaksu to bym często siedział na tym miejscu. Nie, to nie jest moje miejsce, moje, tak jak wam wspominałem, było zalane, akurat tam usiadłem. Niekoniecznie mi się tam nawet w tym miejscu, gdzie oni siedzą, podoba. No po prostu, skoro już przyjechałem, był wieczór, mówię teraz gdzieś wracać do samochodu, jechać, szukać miejsca, zaraz się zrobi ciemno. Mówię, dobra, przyjechałem sobie na chwilę, usiądę tam, gdzie wolne i tyle. Nawet przecież nie wiedziałem, czy oni przyjadą na ryby, nie przyjadą. No zresztą co mnie to obchodzi. No i Anna Zduńczyk, skoro znacie się z widzenia, to trzeba było panom wyjaśnić, że pomost zalany, a ławeczka była akurat wolna, dlatego pan skorzystał. A dlaczego ja mam w ogóle z czegoś się tłumaczyć? I komu mam się tłumaczyć? Przyjechałem na ryby, było miejsce wolne, usiadłem i tyle. No. Przecież nie usiadłem na niczyim prywatnym miejscu. Ewa Gabi łapeczki, Christarka. Prawidłowo zareagowałeś z frajera, frajerami, prostakami. Oni się okazali, bo jak widzą, że miejsce zajęte, to zajęte. Powinni bez dyskusji wycofać. U, uciekło mi. Wycofać, a opanowanie masz, bo wszystko z latami przychodzi. Pozdrowionka, miłej niedzieli. Pozdrawiam cię, Krzychu, miłego dzionka. User O X. W takim relaksacyjnym miejscu biorą ryby, nawet kilkanaście kaczek chyba nic nie złapało. Nieważne, czy biorą, czy nie biorą, ja lubię sobie posiedzieć nad wodą, spędzić miło czas, wyciszyć się, a jak złowię, to złowię, ja nie głoduję.
Barbara Chorab. Bar Chorab. Niestety przebija mentalność, nie wiem czy typowo polska, ale na pewno u nas występująca, że wielu ludziom wydaje się, że wszystko dookoła, co nieprywatne,
To ich.
to należy do nich. Tak jest na przykład z niektórymi ludźmi spacerującymi z psami, puszczającymi je na samopas, według, w, na przykład w parkach, lasach miejskich i tak dalej. Zachowują się, jakby myśleli, że wszystko należy do nich i nie ma prawa nikogo być w pobliżu. Widać to też czasami na nadmorskich plażach. Zachowanie burackie, ignorujące innych użytkowników plaży. No niestety, tak to z ludźmi jest, że wypuści psa na samopas, coś się wydarzy, jeszcze do ciebie będzie miał pretensje, że ty tam spacerowałeś.
No.
Koni i oni, lepiej mieć swój staw. No wiadomo, że lepiej mieć i wtedy nikt ci miejsca nie zajmie. Sabina Gatti, szkoda nerwów na takie osoby. Dokładnie Rita, rezerwację miejscówki może sobie zrobić na cmentarzu, ale nie za darmo.
No,
No bo to kosztuje niestety, jak chcesz sobie wykupić wcześniej miejsce, trzeba sporo zapłacić. Bartek G. Jeśli ktoś buduje pomost, należy do niego, pod niego obecność właściciela można łowić, tak jest moralnie. Ale on sobie tego nie wybudował, ani to nie jest jego pomost, ani to nie jest jego zalew, ani nie jest to jego miejsce. Robert Barkow. Brzydko powiem, walić w łeb, niech się buja, też wędkuje, więc miewam podobne sytuacje, każdy ma prawo usiąść gdzie chce. Dokładnie, Robert. Dzięcioł. Nygus, wyp-, wypłać im ze swojej kasy, ja ci potem oddam. Pozdrawiam serdecznie. Lili, pierwsza, jestem po twojej stronie, oczywiście, że tak. Magdalena. Darek, od tego testosteronu zbyt wiele agresji u ciebie, Nygus, pozdrawiam. Czy ja jestem agresywny? No właśnie, <clears throat> chyba właśnie nie jestem. Podejrzewam, że ktoś zupełnie obcy, jakby był tam na moim miejscu i by mu goś zaczął brzęczeć, to by go inaczej potraktował zupełnie. No a ja po prostu mówię, dobra, pomyślałem sobie, mówię, idź już lepiej. Już się nic nie odzywał, więc mówię, dobra tam. Krzysztof, siedemdziesiąt, trafiłeś na starego komucha i tyle. No najwyraźniej, Marik, dawno oklep nie dostali. No chyba nie dostali, ten jeden jest taki krzykliwy, wiecie, taki tego. No, kiedyś go ktoś uciszy. Nygus łow-, Franciszek, Nygus łowisz, a jakie wyniki? Która rybka najsmaczniejsza? Ja lubię węgorze, sandacze, duże okonie.
Szczupak dobry, ale duży, chociaż niekoniecznie, ma dużo ości. Duży leszcz, chociaż ja przeważnie poluję na drapieżniki.
Ale to masz też ości.
Ale duży ma babcia duże ości i pamiętasz, jak dziadek leszcze łapał? Takie po pięć kilo aż czerwone były.
No, to były dobre.
No to słuchajcie, to ości były, dzwonka to były takie trzydziestocentymetrowe. Sawomir osiem osiem. Siema, tu jak mówisz, miałem takie przypadki. Nieraz bywało, że się delikatnie po chwili zapytał, czy może się przysiąść parę metrów obok. To co innego. Bywali tacy, jak mówisz, to im mówiłem, krótko, masz człowieku pecha. <coughs> Ja nie powiedziałem, że mają pecha, tylko grzecznie powiedziałem, kto pierwszy, ten lepszy. <coughs> Na ludzką głupotę ciężko zaradzić, jest tyle miejsc nad wodą, a to, że on wczoraj pod, podkarmił, to nie mój problem. Daj se luz z wynalazkami. Trzeba było się kretyna zapytać, co jest frajerstwo, może nie wie, co mówi. Mógł usiąść z tyłu za tobą, pozdrawiam. Miał obok miejsce, miał gdzieś tam jeszcze miejsce. Także mógł usiąść wszędzie. Ja też w sumie mogłem usiąść wszędzie, ale skoro nikogo nie było, to dlaczego mam sobie nie usiąść, jeżeli jest wolne? T L K. Nie podburzam, ale obraził cię poważnie. Kamerka na statyw, żeby ręce były wolne i następny film ze spotkania z tym typem ma, ma mieć krótki scenariusz, bez gadki podchodzisz. Dobra tam, nie przesadzaj. Samo życie, napisał. Masz rację, Nygus i user J D. Aj, nie można, bo to boli, pozdrawiam. Nie wiem za bardzo, o co tobie w tym komentarzu chodzi. Ale to nie szkodzi. Wszystkie komentarze odpowiedziałem tak na szybciocha. O dwunastej babcia ma obiad, jest jedenasta czterdzieści osiem. Zapalę sobie jeszcze fajurka.
To idziemy.
Jak lecimy, to ja cię będę pchał, a ty będziesz jechać jak królowa. Ile tych memloków zjadłaś?
Pięknego.
Cztery.
Cztery.
Cztery przez półtorej godziny.
Ile?
Wody się napijesz?
Ile zjadła?
Cztery. Babcia dostanie teraz wody dla ochłody. Zwykłej wody nie chce pić, jest z nią problem, że nie pije, a powinna dużo pić. Tutaj masz wodę smakową, zacząłem jej przywozić. Także jest lekko słodkawa, zero cukru, niby pewnie jakieś słodziki, ale tą słodką piję. <laughs> Także znalazłem na nią sposób. Każdy chwyt dozwolony, żeby babcię przełamać. Pij tylko powoli, żebyś mi się tutaj nie zakrztusiła. No, słoneczko powoli się przebija.
No, żeby mi
Pozdrowionka, do usłyszonka. Pożegnaj się, babcio, ze wszystkimi.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Do usłyszenia, udanego, miłego.
Do usłyszenia.